Widzowie, w tym pokoju zrobiłem przemeblowanie. Biurka, tego biurka i jeszcze takie półeczki na PlayStation. Tam też są takie szufladki. Ja wam pokażę. Właściwie już idziemy do tego. To jest mój komputer, kupię sobie lepszy. I tu są te szufladki. Tutaj masz... Eee, przez przypadek spadło mój neon. I jeszcze trochę nogę. W porządku, bo tu był neon, ale tu jest teraz neon. Tutaj jest ta konsolka. Kiedyś będę miał Playa pięć. To jest ta szufladka. Tu jest nasze y, piętrowe łóżko. Z siostrą, pomachaj widzom. Y, tutaj jest też mojej siostry. Tutaj taka poducha. Wystawię. Y, tutaj są za, takie przytulanki. Tu też. Tutaj jest moje stanowisko, ale tu jest kierownica.